Nawiedzona duchna droga to tajemnicze miejsce, gdzie trudno odróżnić rzeczywistość od wyobraźni. Ponoć na tej niepozornej drodze ma dochodzić do niewytłumaczalnych zjawisk paranormalnych. Ludzie dostrzegają tu migoczące światła niewiadomego pochodzenia. Inni zaobserwowali zjawy między drzewami, a jeszcze innym padała elektronika, pozostawiając ich w otchłani mroku.
Ja pier... Jakie dziwne odchyły. Lampa padła. O kurde, ona była na fulla naładowana. Co? Nagle potrafi włączyć już mocniejszy tryb, mimo że pada. O, żeż ty, z wilka szybko.
Czy to oznaki, że duchna droga skrywa coś więcej? Dzisiejszej nocy sprawdzę to na własnej skórze.
Jesteśmy, widzowie, na miejscu i powiem, że jest dość dziwnie, bo już się zaczęła jedna dość dziwna rzecz, bo śmieszne jest to, że nie jestem pewny, czy zobaczyłem zwierzę, czy coś innego. Jak widzicie całą tą drogę, która się nie widać jej końca, nawet latarką świecąc na maksa, to coś tam przebiegło. Legendy mówią o kilku, powiedzmy, typach zjaw. Pierwsza z nich to jest zjawa zakonnicy, która tędy się przechadza. Ma jej towarzyszyć zjawa psa, z tym, że ten pies ma być ponoć bez głowy. A tu coś przebiegło generalnie. Kątem oka patrząc, raczej było za duże na, ps na psa, no i nie biegła żadna kobieta w sukni za nią. Jezu, jak ja wam o tym mówię, to aż mi dreszcze trochę przychodzą. Bo miałem teraz wrażenie, że tam na końcu, tylko latarka mi nawet tam nie sięga, widzę jakąś głowę, ale to nie, to jest gałąź jakaś, Jezu. Ale się już naprawdę schizuję. Jesteśmy, widzowie, na rozwidleniu, rozwidleniu, Jezu, już mówić zapominam. I z tego, co ja widzę, to to skręca do takiej drogi, ale to droga pożarowa. Ta droga, którą jest ta duchna droga, nie jest oznaczona podobno, podobno z żadnym szlakiem, nie jest to droga pożarowa, więc wydaje mi się, że idziemy cały czas po niej. I słuchajcie, poza tymi zjawami, o których jeszcze wam opowiem, bo to nie wszystkie, to boję się jeszcze jednej rzeczy. Ponoć ma tutaj szwankować elektronika. Ja mam w zasadzie jedną latarkę, a żeby wyciągnąć coś na szybko z plecaka, no to nie będzie zbytnio łatwe. Po ciemaku się tu nie chcę znaleźć, bo to będzie wyglądać w skrócie, no trochę tak, nie licząc oczywiście tego panelu, który mnie oświetla. Ale to nie wszystko, bowiem jeśli chodzi jeszcze o taką elektronikę głupiejącą, co nie niby przez siły paranormalne, podobno radia mają tutaj wyłapywać dziwne dźwięki. Ja odpalę teraz radio. I jeśli jakiś tutaj byt się odzywa w, powiedzmy, takich częstotliwościach, czego ludzkie ucho nie słyszy, a może to wykryć radio, to będzie to ta chwila.
W sumie się bardziej cieszę, że nic nie wyszło, ale ustawiam teraz radio na skanowanie, wsadzam sobie do kieszeni i jeśli się nagle coś odezwie, no to będę miał ochotę szybko stąd sobie iść, ale zobaczymy. Przeszedłem, słuchajcie, już ładny kawałek. Generalnie zaczął się dość obskurny, bo bardzo przejrzysty fragment lasu. I przyszła mi do głowy jedna z kolejnych, jedno z kolejnych zjawisk paranormalnych. I to jest najczęściej spotykane, bowiem w tej gęstwinie leśnej mają się pojawiać niewytłumaczalne latające światła. Myślę, że to chyba fachowo, powiedzmy, są orby, co nie? Ale póki co tutaj nic takiego nie widzę. Póki co. A tak naprawdę jeszcze jest kawał tej ścieżki. A do czego nawiązuję? Mają tu mieć miejsce takie powyginane, dziwne pnie. Taki las dosłownie pni powyginanych. Mam nadzieję, że je znajdziemy, bo jeżeli ich nie znajdziemy, to znaczy, że zabłądziliśmy. I to mocno, ale tutaj kurde nie da się, bo to jest prosta ścieżka. Albo prosto tam, albo prosto tu. W ogóle na razie szczerze się trochę uspokoiło, mam wrażenie. W sensie, wiecie, tak podniosło adrenalinę. To zwierzę prawdopodobnie. Ale trzeba by na pewno. Bowiem słuchajcie, kolejnymi bytami, które mają się tu objawiać różnym przechodniom, mają być dusze żołnierzy poległych, poległych w czasie drugiej wojny światowej, ale i również mieszkańców, gdyż Niemcy mieli tutaj masowo zamordować. Jak powiedziałem zamordować, miałem wrażenie, że w powietrzu tam coś przeleciało, tylko że <laughs> jest trochę mgła. Ja mam nadzieję, że to właśnie po prostu mgła, ale taki nagły ruch mgły też by był dziwny. A właśnie mówię o tym, że mają tu być dusze zamordowanych osób w czasie drugiej wojny światowej, po którym to wydarzeniu miało się to miejsce stać aktywne paranormalnie. No właśnie, słuchajcie, zapomniałem o tym. Radio na razie nie głupieje. Na razie nie pierdzi dziwnymi dźwiękami. Dziwne to jedyne co tu jest, to jakieś szelki.
Wiecie co, teraz sobie tak tu szedłem. Ale znowu to, słuchajcie, raczej nakręcanie się, bo kątem oka miałem wrażenie, że tamte krzaki to coś tam stało albo ktoś. A to wiecie, jest takie wrażenie, że patrzę się tam, odwracam się kątem oka, już coś widzę, o, a tu patrzę, uff, jednak krzak. Uff. No bo nie wiem, czy bym chciał coś spotkać. Albo usłyszeć, bo nawiązując do tych duchów, podobno można też usłyszeć je. To znaczy, wiecie, nie wiem, czemu aż mi nagle dreszcz przeszedł, mimo że to nie jest jakoś mega kulminacyjna część tej legendy, ale bowiem ludzie podobno tutaj słyszą dźwięki maszeru, maszerują, maszerują. Czy mi się akurat język plącze, nie wiem czemu. <laughs> Maszeruj... <laughs> Maszerującego wojska. Czy to by się zgadzało z tym, że tu miały miejsce walki? I też również dźwięki mieszkańców, którzy mieli być tu zamordowani. Rzeczy, które się najbardziej spodziewałbym, to tych orbów, bo tutaj ludzie to serio dostrzegali. Ja to takich czerwonych, jakichkolwiek latających punktów świecących się nie widzę. No ale póki, póki na razie jeszcze nie mamy tych pni, to jeszcze mamy do sprawdzenia po części tą legendę z szwankującymi sprzętami, ale możemy też wykryć jakąś, jakieś zakłócenia pola elektromagnetycznego. Mamy tutaj miernik E M F. Być może już znacie, on mierzy zmiany pola elektromagnetycznego. Póki co nic się tu nie dzieje, ale myślę, że pochodzimy z nim. Zobaczymy, czy będą nagle jakieś dziwne odchyły. Yy. Dobra, w sumie tu zjawiska teraz E M F nie wykrył, ale że tak lampa padła. No ale mówisz to, że to raczej powinna, ale nie ma pewności. <laughs>
Nie ma pewności, to nie ma pewności.
Dobra, pierwsze takie, powiedzmy, że raczej naciągane, ale zjawisko to no ten padający, padający panel LEDowy. Teraz szczekający pies, ale no tutaj tylko w sumie czekajcie, bo czy by to tak na tyle blisko było, były mieszkańcy? Tamtą stronę chyba nie ma, tam jest las dziki. Tam mi się latarka trzeba przegrzewać, dobra, no nieważne. Bo o co mi chodzi, to ten widmo tej zakonnicy z psem, co nie? Bezgłowym. Ale bezgłowy no to chyba mnie szczekał. Ale to nie, serio, bo to tam mamy, tam mamy generalnie w miarę blisko miasto. W tamtą stronę nie ma miasta. A z tamtej strony było szczekanie. Dobra, słuchajcie, możemy chyba sobie jeszcze raz tego M F-a sprawdzić. Bo trochę przeszliśmy paręnaście, dziesiąt tak, kilometrów, metrów. M F. No nie, nie ma żadnych, żadnych, żadnych zakłóceń. Jeszcze tych pni nie widzę, kurczę. To mnie bardziej się nie podoba. Bo one mi się wydaje, że tutaj przy tej samej drodze, co nie tutaj były. Nie trzeba było wchodzić w głąb lasu.
No ale nie, nie, nie widzę nic. Wiesz co, panie kamerzysto, mam pewien pomysł. Wejdziemy w fragment lasu, dokładnie tutaj po lewo. Sprawdzimy, czy tam nie ma jakichś dziwnych odchyleń, jeśli chodzi o pole elektromagnetyczne. Może to się dzieją bardziej te zjawiska wzdłuż tej, po, z boku tej drogi, w tym lesie. No ja tu nie widzę niczego bardziej charakterystycznego. No słuchajcie, jest czas jedynka, nie ma żadnych odchyleń. Cisza niesamowita to panuje. Mm, latarka mi kury się przegrzewa, ale... Chociaż ona nie jest ciepła. Bateria? Ty, bo to było jedno z objaw, czyli że... Czekajcie. O kurde. Na czerwono. E, ona nie powinna już padać. Ona... Ty. Ona była na fulla naładowana. Bo padła nam, znaczy tamto raczej mogła paść, czyli lampa, lampa LEDowa, ale latarka nie powinna już padać. Nie no. E M F niczego nie wykrywa. Znaczy, to też wiecie, jak jeżeli tutaj zaczynają padać sprzęty elektroniczne, nie oznacza, że E M F będzie wykrywać nie wiadomo co. Kurde, ale mnie to serio zaniepokoiło teraz tą latarką. No bo... No tak. To nie jest nawet na pomarańczowo, to na czerwono, że ona zdycha, ona może w każdej chwili paść. Ma tam, wiecie, zapasowe jakieś światło, ale to jest takie, wiecie, awaryjne, że tam nie ma co nawet nic z tym nagrywać, tylko spieprzać trzeba. No tak, latarka mi już pada, oż ty w dupę. Tego się nie spodziewałem. Szczerze bardziej stawiałem, wiecie, na te orby. To latarka powinna długo świecić, więcej świecić. Ale to kurde, to trochę się survival zaczyna robić dosłownie, bo jeszcze nie o wszystkim wam powiedziałem. Zostało nam jeszcze do sprawdzenia wykonanie paru zdjęć. Podobno ludzie, robiąc tutaj zdjęcia, rejestrowali dziwne wypalenia na tych, na tych zdjęciach, dziwne zniekształcenia. Chyba też nawet potrafili zarejestrować widma, zjawy. Ale chwila, spójrzmy tu kamerzysto, panie kamerzysto, czy coś my tu... Nie, no nie widzę żadnych pni powyginanych. Jeżeli będzie odejście do innej jakiejś drogi pożarowej, to znaczy, że już przeszliśmy tą drogę raczej całą. Teraz końca nie widać drogi z tak słabą latarką. No nie widać tutaj żadnych świateł, ani czy orbów, ani powyginanych pni. Myślę, słuchajcie, znajdziemy zaraz przejrzysty fragment lasu i cykniemy sobie parę fotek. Zobaczymy w postprodukcji raczej głównie, czy coś się dziwnego tam zdarzyło.
Ja pierdolę! Ja tego krzaka nie ogarnąłem, że on tu jest, odwróciłem się, coś tu stoi. Ale póki co, słuchajcie, trochę się skupiłem na tym celu z tymi zdjęciami i trochę przestałem zwracać uwagę na otoczenie, trochę się rozchmurzyłem, powiedzmy, bo te akumulatory mnie zaniepokoiły, ale nie widać ani orbów, ani żadnych drzew, ale też przejrzystego fragmentu lasu nie za bardzo to widzę. Jezu, to jakaś brzoza, ale z tą słabą latarką. Wy to pewnie lepiej widzicie na kamerze. To wyglądało jak jakieś, nie wiem, postać trochę. Co? Mi się wydawało, że latarka mi się zawsze świe... Co? Ej. Ja i teraz... Uhu. Latarka się włączała chwilę. Na mocniejszy... Ej, czekajcie, nagle potrafi włączyć już mocniejszy tryb, mimo że pada. No bo pada na czerwono. Co jest grane z tą latarką? Ten wyższy tryb był zablokowany, teraz się uruchamia. Ale nie, spada. Już się znowu wyłącza. Chwilę teraz był odpalony. Kurde, on spada z tego naj, najsłabszego już. O, żeż ty, słuchajcie, zwijka szybko.
Podsumujmy sytuacje, które miały tu miejsce. Ze wszystkich zjawisk doświadczyłem głównie padającej elektroniki. Lecz pojawia się pewna zagadka, która zastanawia mnie do dnia dzisiejszego. Czy to, co zobaczyłem przed nagrywaniem, rzeczywiście było zwierzęciem? I co z pozostałymi zjawiskami? Czy to miejsce rzeczywiście jest nawiedzone? Odpowiedź na to pytanie pozostawiam wam w komentarzach.